Na pewnym spokojnym podwórku, na którym mieszkała psotna suczka Pepsi, mądra kotka Marcelina, leniwy kot Mruczek oraz sprytny mysz Tymek, wydarzyło się coś niezwykłego. Pewnego letniego popołudnia, kiedy słońce świeciło wysoko na niebie, a wszyscy mieszkańcy podwórka odpoczywali, nagle usłyszeli ciche kwilenie. Dźwięk ten dochodził z pobliskiego drzewa, na którym znajdowało się gniazdo bocianów. Gdy wszyscy spojrzeli w górę, zobaczyli, że z gniazda wypadł mały bocianek, Henio, i teraz niezdarnie próbował wznieść się z powrotem na drzewo. Pepsi natychmiast zerwała się na równe nogi. Była znana z tego, że uwielbiała różne psoty, ale tym razem wiedziała, że to coś poważnego. Musimy pomóc bocianowi wrócić do gniazda, zawołała z zapałem. Jednak zanim zdążyli zacząć działać, usłyszeli głośny płacz dochodzący z gniazda. To była mama bocianowa, która przerażona lamentowała, że jej ukochany Henio wypadł z gniazda. Och, mój biedny maluszek! Jak on teraz wróci na górę? Krzyczała, machając skrzydłami i spoglądając z rozpaczą na ziemię. Marcelina, która zawsze miała dobre pomysły, szybko oceniła sytuację. Mruczku, jesteś największy i najsilniejszy. Mógłbyś spróbować wspiąć się na drzewo i pomóc bocianowi. Mruczek, choć nie był zbyt chętny do wysiłku, tym razem nie ociągał się. Dobrze, spróbuję, ale nie jestem najlepszym wspinaczem, mruknął, ruszając w stronę drzewa. Tymek, który był mały, ale bardzo sprytny, podszedł do sprawy praktycznie. Poczekaj, Mruczku, może spróbujemy coś bardziej skutecznego. Mam w swojej norce długi sznurek. Jeśli zawiążemy go na jednym końcu, Mruczek mógłby go użyć jako liny. Marcelina przytaknęła. To świetny pomysł, Tymku. Połączymy nasze siły i razem pomożemy bocianowi. Gdy Tymek wrócił ze sznurkiem, z domu wybiegł Piotruś, chłopiec, który mieszkał w tym gospodarstwie. Zobaczył, co się dzieje i od razu przyszedł z pomocą. Zaraz wam pomogę, zawołał. Piotruś chwycił linę, którą przyniósł Tymek i przywiązał ją do mocniejszej gałęzi. Potem wspólnie z Mruczkiem i Pepsi zaczął podciągać bocianiego malucha. Mruczek wspiął się na niską gałąź, a Marcelina zręcznie obwiązała sznurek wokół jego ogona. Następnie Pepsi, używając swojego zapału i energii, pomogła pociągnąć sznurek, kiedy Mruczek wspinał się wyżej. Mały bocianek, widząc ich wysiłki, zaczął powoli wchodzić na sznurek z pomocą wszystkich czworga przyjaciół i Piotrusia. Mama bocianowa nie mogła powstrzymać łez radości, gdy zobaczyła, jak jej maluszek powoli wraca do gniazda. Dziękuję wam wszystkim. Nie wiem, co bym zrobiła bez waszej pomocy, mówiła wzruszona. Po kilku minutach intensywnej pracy bocianek zdołał wspiąć się na gałąź obok gniazda. Był już bezpieczny. Cała drużyna odetchnęła z ulgą, a mały bocianek z wdzięcznością machał im z gniazda swoimi małymi skrzydłami.
Wspaniale się spisaliście, zawołał z radością Tymek. Razem możemy osiągnąć wszystko. Od tego dnia wszyscy mieszkańcy podwórka wraz z Piotrusiem stali się jeszcze bardziej zżyci. Wiedzieli, że mogą na siebie liczyć w każdej sytuacji, niezależnie od tego, jak trudna by się wydawała. A mały bocianek? Od czasu do czasu odwiedzał ich gniazdo, zawsze z serdecznym kwileniem, przypominając im o tej wspólnej przygodzie. Po wszystkim Piotruś pobiegł do domu, aby opowiedzieć mamie i tacie o całej niezwykłej przygodzie. Mama i tata byli bardzo dumni z Piotrusia i jego czworonożnych przyjaciół. To naprawdę wspaniała historia, powiedziała mama z uśmiechem. Tata przytaknął i dodał: wszyscy zasłużyliście na nagrodę za swoją pomoc i odwagę. Mama i tata przygotowali smakołyki dla wszystkich zwierzaków. Pepsi dostała soczystą kość, Marcelina i Mruczek po miseczce pysznego mleka, a Tymek otrzymał swoje ulubione orzechy. Piotruś cieszył się, że wszyscy są zadowoleni i obiecał, że zawsze będzie gotów pomagać swoim przyjaciołom, gdy tylko zajdzie taka potrzeba. I tak wszyscy spędzili resztę dnia na wspólnej radości i zabawie, ciesząc się smakołykami i świętując swoje małe, ale ważne zwycięstwo. Koniec bajki.